Szukaj produktów ze znakiem Poznaj Dobrą Żywność. Program Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi.
Ten program ma pięć lat i mam nadzieję, że rozwijać się będzie coraz piękniej. A teraz już pana ministra Marka Sawickiego chciałabym poprosić na scenę i poprosić o słowo wstępne i jeszcze jedno powitanie. Zapraszam.
Ekscelencjo księże biskupie, szanowni parlamentarzyści, szanowni ministrowie, ekscelencje ambasadorzy, drodzy przedsiębiorcy, wszyscy zaproszeni goście. Zwróćcie uwagę, że naszych kubańskich przyjaciół nie tylko łączy nas język, ale tak można tańczyć tylko wtedy, kiedy rzeczywiście je się dobrą polską żywność.
A ta zdrowa polska żywność rzeczywiście pod znakiem Poznaj Dobrą Żywność jest już od pięciu lat, ale wcześniej mieliśmy polską dobrą żywność, także ten znak tak naprawdę już ma pewnie troszkę więcej jak dziesięć lat i mam nadzieję, że w przyszłości będzie to jeden ze znaków rozpoznawalnych nie tylko w Polsce, ale w Europie, bo akcja promocyjna, promocja polskiej żywności coraz bardziej zorganizowana jest realizowana właśnie już na całym świecie. Chcę Państwa poinformować, że składy komisji zarządzających funduszy promocyjne zostały już podpisane. Pieniądze na kontach są gromadzone, także wierzę, że w przyszłym roku w sposób bardziej zorganizowany z dobrą polską żywnością wyjdziemy na rynki zewnętrzne. Rolnictwo wydawałoby się, że często pomijane, często marginalizowane w informacjach publicznych, a to, moi Państwo, w ubiegłym roku ponad dziesięć procent wartości całego polskiego eksportu, w tym roku ponad dwanaście procent, to grubo powyżej jedenastu miliardów euro i wszystko zanosi się na to, że w tym bieżącym roku, roku kryzysowym, gdzie odnotujemy w całym obrocie gospodarczym deficyt w handlu, w artykułach rolno-spożywczych będzie to około dwóch miliardów euro na plusie. Warto o tym mówić, bo okazuje się, że rolnictwo jest jedną z ważniejszych dziedzin, gałęzi naszej gospodarki i to, że mamy i dobry smak, i dobry zapach, i dobrą jakość, dobry wygląd tej żywności sprawia, że ona rzeczywiście zagościła na rynkach europejskich, a w tej chwili chcemy, żeby poszła dalej. Jest już obecna w Rosji, jest obecna na Ukrainie, Białorusi. Coraz lepiej nam się z naszymi sąsiadami handluje, ale chcemy także, żeby była obecna w Korei Południowej, Singapurze, Chinach, yy, także w Wietnamie, więc mam nadzieję, że powoli, powoli te rynki będą dla nas coraz bardziej otwierane i tak jak wcześniej powiedziałem, na tych rynkach przy zorganizowanej promocji obronimy się jakością. Jeszcze raz wszystkich Państwa serdecznie witam.
Tak sobie pomyślałam, że jeśli już tak pana dzisiaj męczymy, to poprosimy pana na scenę raz jeszcze, bo teraz wśród wszystkich naszych dzisiejszych gości chcielibyśmy wylosować trzy nagrody. Tymi nagrodami są te niesamowite kosze. Gdyby pan był naszą sierotką, panie ministrze, to bylibyśmy bardzo wdzięczni. Tu są wizytówki. Kto nie zostawił, ten sam sobie jest winny, ale mam nadzieję, że większość wizytówek jest. Poprosimy o wyjęcie, ale nie oszukiwać. Nie oszukiwać. O właśnie. Trzy wizytówki nam są potrzebne.
No jesteśmy właśnie po uroczystym wieczorze w Warszawie w hotelu Sheraton. Poznaj Dobrą Żywność to już pięć lat tego programu, ale jeszcze zanim rozpoczął się program Poznaj Dobrą Żywność, Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi już zastanawiało się, jak zapromować polską żywność na świecie.
Tak, dlatego że promocja jest zdecydowanie najważniejszym elementem w handlu. I niestety w tej promocji polskie firmy, chyba z wielu przyczyn, ale ta najważniejsza to duże rozproszenie, duże rozdrobnienie przetwórstwa, nie mają należytych środków, należytej siły do tego, żeby rzeczywiście przeprowadzić dobrą promocję. Warto zauważyć, że bez wymieniania nazw, niektóre firmy, niektóre koncerny międzynarodowe w polskich mediach są obecne, reklamują się, reklamują się bardzo często, natomiast bardzo trudno jest zebrać dziesięciu, piętnastu, trzydziestu przetwórców średnich, którzy mogliby podać w miarę jednolity, podobny program, produkt i zaprezentować go. I myślę, że ten znak Poznaj Dobrą Żywność od pięciu lat rzeczywiście wspiera te małe i średnie firmy. One coraz częściej, coraz chętniej w tym programie uczestniczą. Jestem przekonany także, że fundusze promocji, które zostały przyjęte ustawą w tym roku, na nich gromadzone są już środki, a będą uruchamiane w roku przyszłym, będą taką dobrą dźwignią właśnie dla małych i średnich przedsiębiorstw, które zorganizowane, zgromadzone w różnych stowarzyszeniach, w różnych e, e, grupach działania, będą mogły, współzarządzając tymi funduszami, rzeczywiście rozpocząć profesjonalną promocję, profesjonalną e, ekspansję polskich dobrych produktów nie tylko w Polsce, ale także na rynkach zewnętrznych.
A panie ministrze, co to jest dobra żywność?
Dobra żywność? Myślę, że każdy określi to inaczej, ale ja zawsze mówię, że dobra żywność to ma coś ze smaku i zapachu tej żywności, którą się jeszcze dawno, dawno temu jadło u babuni.
A czy ma pan minister tutaj swoich faworytów wśród tych przedsiębiorstw, które zostały odznaczone znakiem Poznaj Dobrą Żywność?
Tak, oni wszyscy są zdecydowanymi faworytami. Oni wszyscy, bo to jest kilkadziesiąt firm w tej edycji, a tak naprawdę w Polsce mamy kilkadziesiąt tysięcy firm. Więc ci, którzy chcą wychodzić, którzy chcą uczestniczyć w tego typu programach, to są ci najlepsi, którzy już wiedzą, że mają produkt dobry, Że mają z czym się zaprezentować i teraz chcą wychodzić na zewnątrz już w sposób bardziej zorganizowany.
Czy wewnętrzna promocja nasza tu w Polsce jest ważniejsza zdaniem pana ministra, czy raczej ekspansja na rynki europejskie i światowe?
W mojej ocenie w tej chwili nasze produkty dały się już poznać i w Polsce, i w Europie na całym jednolitym rynku jako produkty rzeczywiście wyjątkowe w smaku, w zapachu. Ba, warto przypominać ciągle, że u nas produkcja surowca u rolników odbywa się jeszcze bardzo często tradycyjnymi metodami, przy bardzo niskim zużyciu, zużyciu chemii, nawozów. Natomiast potrzeba jeszcze, ja bym powiedział, takiej masy krytycznej informacji, żeby pokazać, że ta powtarzalność występuje w różnych zakładach. Że to nie jest tylko ten mały zakład, który jest w stanie wyprodukować kilka i kilkanaście ton na tydzień, ale że tych dziesięć, piętnaście, sto pięćdziesiąt zakładów produkuje właśnie przy użyciu podobnego surowca, czasami z nieco inną recepturą, ale jednak wszystkie te produkty mają właśnie to, co wcześniej wspomniałem. Jeszcze ten smak i zapach z kuchni babuni.
No to myślę, że możemy sobie życzyć smacznego, a państwa zapraszamy do sklepów i do znaleź- odnalezienia tego znaku. Poznaj dobrą żywność. Dziękuję bardzo.
Bardzo zapraszamy. Dziękuję.
Program Rozwoju Obszarów Wiejskich to inwestycje w wieś z korzyścią dla miasta.
Inwestujemy w nowoczesną wieś. W ciągu ostatnich dwóch lat trafiło tu kilkanaście miliardów złotych. Do wydania pozostało jeszcze ponad pięćdziesiąt.
Za te pieniądze kupiłem ciągnik i inne maszyny rolnicze. Pieniądze z P R O W to nowoczesna wieś.
To naprawdę łatwe pieniądze, trzeba je brać.
Mi się udało, wam się też uda.
To wasze pieniądze. Gorąco zachęcam. Składajcie wnioski.
Więcej informacji w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi, Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa i w urzędach marszałkowskich.